Jestem mamą dwójki wspaniałych dzieci, nie zawsze grzecznych, ale <laughs> słuchających. Z zawodu jestem księgową, prowadzę księgowość w kilku organizacjach pozarządowych. Dodatkowo studiuję. To jest już mój piąty kierunek studiów. Moje dzieci są na pewno wesołe, chętnie pomagają i w obowiązkach domowych, i nieraz chcą pomóc w czymś, <laughs> w czym wiem, że nie dadzą sobie rady. Ja ich chyba tak w sumie wychowałam, że dużo się tulimy. Oliwier, często odprowadzam go do przedszkola, przebierze się, odejdzie ode mnie tak ze dwa, ze trzy metry i tak na cały głos: kocham ciebie, mama. <laughs> Wstaję rano, dzieci trzeba wyprawić do szkoły, potem mam gdzieś dwie godziny czasu dla siebie, czyli na załatwienie jakichś rzeczy, bo przeważnie do pracy idę na godzinę dziesiątą, więc wtedy mam czas na załatwienie spraw paczkowych. No i potem do pracy, no to w pracy <laughs> trzeba pracować, po pracy, no wiadomo, odebrać dzieci, zadania, dodatkowe zajęcia dzieci, no a później, jak już dzieci idą spać, siada się przed komputerem i się organizuje całą resztę. Ludzie mnie nieraz pytają, czy ja mam, czy ja w ogóle sypiam. Mówię, że zdarza mi się sypiać. Ja to odbieram w ten sposób, że im więcej się ma pracy, tym się ma więcej czasu. Tym y, łatwiej jest sobie zorganizować czas. No, zaczynałam jako wolontariusz, teraz no, od trzech lat byłam liderem. Motywuje mnie to, że ci ludzie stają na nogi. I gdy doszliśmy w sumie do przedostatniego pytania, mm, szczególny upominek, coś od Mikołaja. Pani mówi, że nam nie powie, bo będziemy się śmiać. Pani się nam rozpłakała, zaczęliśmy ją uspokajać i mówi, dobrze, powiem wam, tylko się ze mnie nie śmiejcie. No i taka cisza i pani po, ja wiem, po minucie, po dwóch, dość długo ta cisza trwała, mówi, na święta chciałabym dostać pierś z kurczaka, żeby w święta zjeść kotleta.
Jestem Amelka i mam dziewięć lat. Bardzo kocham swoją mamę. Moja mama jest bohaterką i pomaga innym ludziom.
Wszystko się da zrobić, tylko trzeba chcieć.